Cześć! W tym odcinku przygotowaliśmy dla Was recenzję rozkładanej sofy Royal. Adam Franczak, zapraszam na film. Royal to duża, solidna i bardzo głęboka sofa. Jej siedzisko ma aż siedemdziesiąt osiem centymetrów głębokości. Do sofy dołączono aż dziewięć poduch, które otrzymujemy w zestawie. Na siedzisku, na dużych oraz na średnich poduchach znajdują się delikatne, płytkie pikowania. W siedzisku mamy sprężyny bonelowe i piankę poliuretanową, co sprawia, że sofa jest dość sprężysta. Funkcję oparcia pełnią tutaj poduchy, które możemy układać tak, aby było nam wygodnie. Dodatkowe podparcie stanowi zaś podłokietnik, który jest dosyć szeroki i twardy. Sofa Royal posiada również funkcję spania typu D L. Aby ją rozłożyć, musimy na początku ściągnąć poduszki, następnie wysunąć siedzisko i położyć oparcie. Po rozłożeniu powierzchnia spania to aż sto sześćdziesiąt cztery centymetry szerokości i sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów długości. Powierzchnia spania jest podzielona na dwie części. Na jednej z nich znajdują się wspomniane pikowania, które jednak nie powinny mieć wpływu na komfort spania. Sofa posiada również duży pojemnik na pościel. W tym filmie prezentujemy Wam sofę wykonaną w tkaninie Otusso dwadzieścia trzy grey ze średnimi poduszkami w tkaninie Raquel trzynaście grey. Tutaj jednak bardzo ważna informacja. Osobno decydujecie o wyborze koloru sofy, osobno o wyborze tkaniny na duże poduszki, osobno na średnie i osobno na te najmniejsze. Sofę możecie, ta, możecie tak więc naprawdę... Możecie, sofę możecie tak naprawdę dowolnie modyfikować. W naszym internetowym salonie meblowym twoje meble kropka p l znajdziecie wszystkie dostępne tkaniny, a z naszym konfiguratorem zadecydujecie o wyborze tkaniny dla każdego elementu. Oczywiście wszystkie mogą być wykonane w tej samej tkaninie. Jestem bardzo ciekawy, co sądzicie o sofie Royal i o możliwościach jej modyfikacji. A może macie jakieś pytania dotyczące tego mebla? Zadajcie je śmiało w komentarzach, a my na wszystkie odpowiemy. Czekamy również na Wasze łapki w górę. Do zobaczenia!